Dobra, przebijaj. Co, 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 co ty mi tu przebijasz? Damon na asa, coś ty zwariował?
Dajże papierosa, kaka lubi dajże, bo mam karetę. Otwórz to wino, rany boskie. Polewojże, polewojże, no szybciej, że.
Wyciąg tego asa z rękawa, co ty, jakie to, co to, co to za oszukaństwo? Ty, po szóstej już jest. Leser, wyszedłbyś tam do nich.
Czemu ja? Czemu ja?
No bo ty nie grasz, my sobie tu partyjkę dokończymy. Idź, powiedz im coś tam.
Ale ja jestem dystrybutor I T I.
Ale idź, powiesz i powiedz im coś tam, no idź, no.
A gdzie pójdę? No idź, idź. Nie! Nie pójdę! Kazali mi, no to muszę wyjść i powiedzieć, żeby coś tam wiesz tego. Dobra, witam wszystkich serdecznie zebranych tu na naszym występie. Jesteśmy kabaretem amatorskim, nazywamy się Sam-Ogon. Jest to nasz pierwszy, jest to nasz pierwszy występ na tej sali niestety, także przepraszam, przepraszamy za potknięcia i błędy. No i co bym tu... Chciałem jeszcze dodać na wstępie i podziękować kolegom, którzy pomogli nam pisać teksty, rozprowadzać bilety. A rozprowadzali bilety sklep Loverland Myślenice, Sezam, wypożyczalnia kaset wideo na osiedlu. No i chciałbym jeszcze podziękować Jurkowi, Markowi, Tomkowi, Staszkowi, którzy tam stoją. Brawa dla nich wielkie. No i cóż się będę składał jak scyzoryk i pluł jak koronka. Bawmy się.
Ty, co? Patrzę tu ludzi.
Widziałeś? Tak to to się dzieli przed T V.
Co się im dziwisz, jak na Polmosie takie dobre filmy lecą.
Nie na Polmosie, na Polsecie.
Na czym? Ja tam na Polmosie, czy na Polsecie, czy na Pulpecie i tak telewizja kłamie.
Radio kłamie.
Prasa kłamie.
Znaki drogowe kłamią.
Coś, coś, coś ty wymyślił? Jakie znaki drogowe?
Jak to co? Idę sobie na zarabie tam, widzę wiadukt. Widzę tam znak. Uwaga, u góry pracują.
Ty, ale kierowcy to robią się coraz szczersi.
Coś ty, coś ty nawymyślał.
No bo coraz więcej jeździ samochodów, z tyłu ma naklejkę, jeżdżę na gazie.
Ty to dobry numer.
No.
Stary, to dobry numer. Popatrz. Taki szary policjant myślenicki Piotr Kryjak. Stary.
On to, on to ma dobrze teraz. Od razu gościa łapie, nie musi go brać na badanie krwi.
I cyk mu prawo jazdy do kieszeni.
O to chodzi.
No.
Alkomatów też nie niszczy, oszczędność. A skuczą teraz o pieniądze.
No a patrz, a, a piesi inni kierowcy widzi taki jedzie z tyłu, nie, naklejeczka jeden na gazie, no to wie, że z daleko od takiego wypadku nie ma, szybciutko, nie?
Ty, a słyszałeś ten kawał?
Nie.
Jedzie sobie kierowca, potrącił pieszego. Ujechał jeszcze trochę, zatrzymuje się, wysiada i krzyczy w jego stronę. Uważaj, ty ślepy palancie. Tamten się podrywa z ziemi i się pyta, a co, ma pan zamiar zawrócić?
Ale kawał, sam to wymyśliłem?
No?
Tak, kłamiesz, widziałem to w wieściach było.
Bo on tam wysłał.
Aha.
Ty, a wiesz co?
No.
To by tak było dobrze, żeby tak wszyscy się do wszystkiego przyznawali. Na przykład wychodzisz ze szpitala, z porodówki taki i na beciku masz taką naszywkę na plecach albo naklejkę na czele. Kradnę.
No albo gwałcę.
Łamię.
Oszukuję.
Wypiekam ciastka.
Jakie ciastka coś tu wymyślił?
No, tak mi się wyrwało.
Cóż ci się wyrwało?
No jak to co? No z młodej piersi się wyrwało.
A.
No. A my tu tak gadu gadu, słoniu.
No.
Tu by pasowało zmienić ten temat.
No, pasowało.
O czym szepczą czerwone nosy? Notowania giełdy napojów wyskokowych.
Dzień dobry, pierwszego marca, wyniki oficjalne. Okocim złoty czterdzieści plus cztery procent. Żywiec złoty pięćdziesiąt pięć plus cztery i pół procent. E B złoty siedemdziesiąt plus pięć procent. Żytnia dziewięć pięćdziesiąt pięć plus czterdzieści pięć procent nadwyżka spożycia. Wyborowa dziewięć pięćdziesiąt pięć plus czterdzieści procent nadwyżka spożycia. Wino marki wino dwa dwadzieścia plus czternaście procent i też nadwyżka spożycia. Rynek równoległy. Brzozowa. Złoty osiemdziesiąt plus dziewięćdziesiąt siedem procent. Denaturat. Dwa złote plus dziewięćdziesiąt siedem procent. Redukcja kupujących. Komentuje Gondzio Dębogórski.
Piwo. Wybacz.
Nie, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżownico, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżownico. Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę ten nasz koleżka, uczy się pilnie przez wszystkie ranki, ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. Nie, nie umieraj.
Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie. Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico. Pszczółka Maja sobie lata, zbiera nektar dzisiaj z kwiata, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie. Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico. Hej kasztanie, skąd się znamy? Kopsnij szluga, zajaramy, kopsnij szluga, zajaramy. Hej kasztanie, skąd się znamy? Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie. Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico. Zakopany na uboczu, baca bacę dopił moczu. Hej, czy dopił, czy nie dopił, ale baca moczu popił. Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico. Zakopany w mieście głównym, baca bacę trącił. <clears throat> Hej, czy zabił, czy nie zabił, ale strasznie go słabił. Nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie. Nie, nie, nie umieraj, nie, nie, nie umieraj, dżdżownico. Poszła Ola do przedszkola, zapomniała parasola, a parasol wielki pan do przedszkola poszedł sam. Nie, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie. Nie, nie umieraj, nie, nie, nie umieraj, dżdżownico, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, nie, nie umieraj, dżdżownico, hej.
To się śmieją, miały beceć! Czekam tu na takie jedno. O, idzie.
Szczęść Boże, gaździno!
A dej, Panie Boże.
Ale macie pikną chałupę.
No przecież wiem.
I te majtki co tam wiszą.
Ja wiem.
Czekaj się.
Coś ci tak.
Gazino, ale wy macie łowiecką.
No, hajde baranu.
Chodźcie no to bliżej. Tam mi się podoba.
Któro?
No ta taką czarną, co tam siedzi koło tej blondynki.
Do tamtej blondynki, co siedzi koło tego czarnego?
No, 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 no.
To nie łowca, to łowcarek.
Łowcarek? Znaczy się taki pies łot, y, łowiec.
A kuksa, kuksa, no pytaj, pyta, głupio! Łowcarek to taki pasterz łodłowiec, a czarny, no bo się nie myje.
Ale mu wioskę na czole.
No bo to ruski pasterz! U nich są tańsi, ekonomia się kłania.
Ekonomia głodocie.
No.
A pamiętacie jak zeście?
A wyście nie?
Ale jak zeście?
A wyście ty.
Kurca bomba, jak zeście w to ludzka wygrały.
A no wygrała.
Forda zeście co kupiły.
No se kupiła.
Nie jeździ ta tym Fordem?
No kurca, kurca, pytaj, pyta, głupio! Nowiutkim Fordem po starych drogach będę jeździła? A stoi se we stodole i całą rodziną se wlazujemy do niego co niedziela.
A! Ekonomia się kłania godocie.
Godo.
To wyście są z knyra.
Co? Ja z knyra? To wyście z knyra!
Jo z knyra.
Wyście z knyra, bo wyście bimber we wsi pędzili, że się sprzedała i mojego żeście mi rozpili.
Ja bimber pędziła, jak zeście z moim ciła pod stodołą, to co tak zrobiła?
Moim wnukom to mo! Tyś dopiero dała popis tam za tym snopkiem!
A twojemu to mój pies obgryzł.
Jezus, ludzie, trzymajcie bo jak ją trącę, to rany boskie świętego!
A nie pamiętam, jak się w sadzie wzięła tam z Józkiem od Staszka.
Nie odpuszczacie, żeby nie była! Jezus, ludzie, trzymajcie mnie!
Byłaś tylko tą jołąkę wyciągnij.
A tyś mi tysiąca nie oddała!
Jo ci tysiąca nie oddała.
Nie oddałaś mi, ja wydrę tego tysiąca ze
A ty jak się wzięła za stówkę.
Wydrę!
Sprzedaję, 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 sprzedaję.
Ty pierdolenie!